List do Kolosan, pierwszy rozdział i czytamy od piętnastego wersetu. On, czyli Chrystus, jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On też jest przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. <clears throat> Niesamowity tekst Słowa Bożego. Niesamowity. Tak wielu ludzi dzisiaj, nawet wierzących, absolutnie nie zdaje sobie sprawy, kim jest Jezus Chrystus. Ludzie toczą boje i zaczynając od tego, że jest Synem Bożym, ale nie Bogiem, a kończąc na tym, że jest upadłym demonem, tak ludzie widzą dzisiaj Jezusa Chrystusa. Śmiech bierze. Śmiech bierze. Jak można być głupcem? Czytając Boże Słowo, to pokazuje właśnie postawa tych ludzi. Ale co mówi Biblia? On jest obrazem Boga niewidzialnego. Ludzie, pomyślcie przez chwilę. Przez całe wieki ludzie się zastanawiali, czy jest Bóg. A jeśli nawet uznawali, że jest, to mówili, a nie wiemy, jaki On jest. Nie wiemy, czy się nami interesuje, czy nie. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Ludzie, kiedy patrzymy na Chrystusa, kiedy słuchamy Chrystusa, kiedy czytamy Jego słowa, to wiemy, jaki jest Bóg. Wszystko o Bogu wiemy, co wiedzieć powinniśmy i co jest dostępne dla nas.
Widzimy Boga pełnego miłości, pełnego przebaczenia. Boga, który gotowy jest oddać swoje życie, aby zbawić takich wrednych ludzi jak ja i ty. Widzimy Boga, który troszczy się o każdego człowieka, który jest zainteresowany życiem każdego człowieka. Boga, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Chodzi po wodzie, ucisza wiatr, wyprowadza z grobów zmarłych, oczyszcza trędowatych. Nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. Bierze do ręki kawałek chleba i karmi tysiące ludzi. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Obrazem. Tenże Jezus Chrystus, rozmawiając z Samarytanką, wyraźnie powiedział, że Bóg szuka takich ludzi, którzy byliby z Nim w duchowej, bliskiej relacji, ponieważ On sam jest duchem. Tak, Boga nikt nigdy nie widział. Tak mówi nam Boże Słowo. Ale z tym Bogiem możemy mieć relację. I my wiemy, z kim mamy relację, bo wiemy, jaki Bóg jest. Bo kiedy patrzymy na Jezusa, nie mamy żadnej wątpliwości, jaki jest Bóg. Ale to nie wszystko. Dowiadujemy się, że cokolwiek zostało stworzone na tym świecie, zostało stworzone przez Chrystusa. To Chrystus był tym, który stwarzał. Nieprawdopodobne. Stwórca Wszechświata dał się przybić do krzyża. Stwórca Wszechświata dał się spoliczkować słudze arcykapłana. Stwórca Wszechświata dał siebie nazywać uczniem Belzebuba. Stwórca Wszechświata pozwolił pluć na siebie. Pozwolił się bić. Pozwolił na to, żeby mu zarzucano, że jest kłamcą. Jakże często my, którym się przecież zarzuca prawdziwe rzeczy, niekoniecznie te, które werbalnie są wypowiadane, ale przecież my wiemy, że jesteśmy wie, winni wielu innych grzechów, winni wielu innych złych uczynków i obrażamy się, denerwujemy się, potrafimy strzelić focha, Bo ktoś nam coś zrobił, powiedział. A Stwórca Wszechświata chodził pomiędzy nami, a myśmy go potraktowali jak byle kogo. Nie obraził się. Wszystko dla niego zostało stworzone. Każdy kawałek ziemi, po której stąpał, wyszedł spod jego ręki. Powietrze, którym oddychał, zostało przez niego stworzone. Wszelki pokarm, który przyjmował, był stworzony przez niego. Woda, którą pił, wino, które pijał, zostały stworzone przez niego. Ludzie, z którymi się spotykał, z którymi rozmawiał i których zbawił, zostali stworzeni przez niego. Zwierzęta, kamienie, morze, drzewa. Wszystko to spotykam na swojej drodze, wszystko zostało przez Niego stworzone. Mało tego, zostało stworzone dla Niego. Czasami w swojej pysze myślimy, że Bóg stworzył ziemię dla nas. Nieprawda. To jest jedna z najgłupszych i najbardziej egoistycznych myśli, jaka towarzyszy człowiekowi od zarania. Bóg stworzył dla nas. Nie. Bóg stworzył dla siebie. A nam zechciał łaskawie udzielić zgody na korzystanie ze wszystkiego. No a jak żeśmy się dorwali do wszystkiego, to żeśmy wszystko zepsuli. I o tym też warto pamiętać. Dlatego Bóg stworzył wszystko dla siebie. Dla siebie. Chrystus nie tylko wszystko stworzył, ale wszystko stworzył dla siebie. Pięknie. Myślę, że to jest jedna z najlepszych wiadomości, jaka dotarła do wielu z nas w ostatnim czasie. Dalej czytamy, że On jest przed wszystkimi rzeczami. I wszystko na Nim jest ugruntowane. Gdyby Jego nie było, nic by nie było. Ci, którzy wierzą, że wybuchło i się stało, naprawdę są godni wyśmiania. Jezus Chrystus jest tym, który pozwoli, żeby cokolwiek się pojawiło. Mało tego, wszystko jest na Nim zbudowane. W innym miejscu czytamy, że On wszystko podtrzymuje słowem mocy swojej. On wszystko podtrzymuje słowem mocy swojej. A więc to Bóg, Bóg ma moc, aby ten cały świat utrzymywać przy istnieniu. Jakże śmieszne są Ludzkie działania dzisiaj, kiedy próbujemy o, ratować klimat. Nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać, chociaż jestem przekonany, że ci, ci, którzy to propagują, to tak naprawdę są nieźli cwaniacy, którzy chcą zarabiać ogromne pieniądze na sprzedaży technologii takim naiwniakom, którzy wierzą, że klimat można uratować. A cóż to, Bóg nie panuje nad klimatem? Bóg nie może zapanować nad tym, czy jest cieplej, czy chłodniej? Ludzie, dajcie, dajcie sobie trochę możliwości logicznego myślenia. No trochę pomyślcie. Nawet wśród, wśród chrześcijan znajdujemy obrońców klimatu. W, starych, w Starym Przymierzu, szczególnie w, u czterech wielkich proroków, właściwie poza Danielem, u trzech wielkich proroków znajdujemy fragmenty Słowa Bożego, które mówią o tym, że pewne zaburzenia klimatyczne, które miały miejsce, wynikały tylko i wyłącznie z jednego. Z grzechu. Z grzechu. Bóg właśnie w ten sposób sądził ludzi. Czy Bóg ma dzisiaj powody, żeby sądzić ludzi? Oj, bez liku. I coś mi się wydaje, że tych powodów będzie coraz więcej w miarę upływu kolejnych dni, tygodni, miesięcy i lat. Ponieważ ludzka pycha i głupota naprawdę nie znają granic. Jak można zaradzić wszelkim problemom tego świata tylko w jeden sposób? Uznać, że jest właściciel tego świata, że jest Pan tego świata, a jest nim Jezus Chrystus. I przyjść do Niego w pokorze i poprosić Go, żeby zechciał okazać litość, zechciał okazać miłosierdzie. Ja wierzę, że w wielu miejscach na ziemi właśnie tak się dzieje, gdzie całe rodziny, całe społeczności przychodzą i proszą. I Bóg lituje się. Tak, kilkadziesiąt kilometrów dalej nadal dzieje się źle. Ale w tym jednym miejscu nie. Dzieje się dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy jesteśmy w stanie pokłonić się temu, który wszystko stworzył i który nad wszystkim panuje? Czy jesteśmy w stanie ukorzyć się przed Jezusem Chrystusem? Jeśli znasz Jezusa Chrystusa, to czy twoje życie jest życiem w uniżeniu przed Nim? Czy Jezus Chrystus jest rzeczywistym Panem twojego życia? A jeśli nie znasz Jezusa, czy gotów jesteś przyjść? Czy gotów jesteś pochylić się do Jego stóp? Jaki masz dowód na to, Że świat powstał sam z siebie? Obawiam się, że nie ma takiego dowodu i nikt go nie znajduje. Nikt. A czy jest jakikolwiek dowód na to, że Bóg stworzył ten świat? O tak. Tych dowodów jest bez liku. Wystarczy tylko chcieć. Chcieć zacząć myśleć. No, dzisiaj to jest wyzwanie. W świecie, gdzie zabrania się myślenia, gdzie oducza się myślenia, zacząć myśleć, oj, to bardzo, bardzo wymagająca praca. Trzeba się naprawdę sporo namęczyć. Człowiek myśli tylko tyle, ile musi. Taka jest właściwość naszego umysłu. Myślimy tyle, ile musimy myśleć. Sprawa naszej wieczności przymusza nas do myślenia, przymusza nas do zastanowienia, przymusza nas do zrewidowania swojej bezmyślności. Stajemy bowiem przed Słowem, przed Bożym Słowem, które mówi: Chrystus wszystko stworzył. Wszystko stworzył dla siebie. Nie ma takiej rzeczy na tym świecie, której by Chrystus nie stworzył. Czy jesteś w stanie temu zaprzeczyć? Nie, nie jesteś. Nie jesteś w stanie zaprzeczyć tej prawdzie. Mało tego, Słowo Boże mówi, że wszystko jest na nim ugruntowane. Wszystko. Wszystko On podtrzymuje mocą swojego słowa. Wszystko. Bez wyjątku wszystko. Mamy do czynienia z Bogiem. Mamy do czynienia z Panem, któremu winniśmy oddać chwałę i cześć. Przed którym winniśmy się pokłonić, pochylić jak najniżej, wyznając swoje grzechy, wyznając swoją głupotę i swój bunt i odbierając błogosławieństwo i przebaczenie, odbierając nadzieję, którą On wleje w serca tych, których uratuje. Czy też chcemy przez całe życie zaprzeczać prawdzie, zaprzeczać faktom, tylko po to, żeby móc żyć tak, jak nam wygodnie. Ale pamiętaj, schodząc z tego świata, będziesz przeklinał swój los. Będziesz przeklinał dzień, w którym się urodziłeś. Będziesz przeklinał ludzi, którzy zwiedli cię i oszukali.
Będziesz umierał w strachu i w przerażeniu. A gdzieś wewnątrz serca będziesz wiedział, że idziesz na sąd i nic cię nie uratuje. Bo nie uznałeś tego, który wszystko stworzył. A całe stworzenie wokół wyznawało głośno, jest jeden Pan, jeden Bóg, jeden Zbawiciel, Jezus Chrystus, i wszystko do Niego należy i wszystko jest Jego własnością. Pamiętaj o tym i obudź się.